Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem poruszyć jeden dosyć istotny temat. Myślę, że nie, nie jednemu z Was bliżej znany. A chodzi o temat, który no, nas rolników wszystkich dotyka. Temat zalewania, można tak to określić, zbożem naszego kraju. Zbożem pochodzenia ukraińskiego. Co ma odzwierciedlenie w dzisiejszych cenach. Cenach, które powinny być wyższe. Myślę, że nie jeden z nas, nie jeden z rolników myślał, że przetrzymanie płodów rolnych będzie się wiązało z tym, że będziemy więcej zarabiać. Nic, nic mylnego. Niestety jest całkiem odwrotnie. A już wam mówię, o co dokładnie, o co dokładnie chodziło. Jak wiecie, już też o tym opowiadałem, że doszło nam kilka dziesiąt hektarów dzierżawy. Obsialiśmy to oczywiście rzepakiem, co też na filmach o tym rozmawiałem i myślę, że nie jeden z was o tym również wie. No i co? Przyszło mi przez myśl, chociaż nie jestem zwolennikiem, ale przeszło mi przez myśl, by dostawić sobie silos. Dlaczego silos? Mimo że nie jestem zwolennikiem silosów, to za chwileczkę wam opowiem, a ci, którzy uważnie oglądają, będą wiedzieli, dlaczego, dlaczego zacząłem od magazynu dzisiejszy film. Miał tutaj powstać silos w tym miejscu, bo zobaczcie, tutaj mamy piękne miejsce, tu jest jeszcze sporo do ogrodzenia. Tak jak widzicie, mówię, postawię sobie silos. W tym przypadku będzie to silos lejowy i, yy, i to, co zbierzemy z tych dodatkowych hektarów, które nam doszły w tym roku, mówię, wsypię sobie w ten silos. Tu mamy pszenżyto odpowiednio, rzepak oraz to, co widzieliście wcześniej na filmach, częściowo było w, w magazynie. Pszenica, która, e, którą kosiliśmy zaraz po żniwach i oddawaliśmy w sumie, e, w sumie to niekiedy w żniwa, e, może ona sobie leżeć, tak? Ale ten silos, który miał tutaj właśnie powstać, czy to tu, czy tu, myślę, że bardziej tu by on stał, e, silos lejowy, całe oprzyrządowania, tak jak widzicie, już są, mamy kubełek, yy, mamy żmijkę zasilającą. Potrzeba byłoby mi tylko i wyłącznie, słuchajcie, jeden silos i żmijka, która by yy, była żmijką odbierającą z silosa do kubełka, yy, czy też odwrotnie, yy, nie, no w sumie żmijka odbierająca z silosa do kubełka, a z kubełka, no to wiadomo, albo na wiatę, załadunek w wiacie, albo załadunek tutaj pod tą wiatą przejazdową. No i Pierwsze co, no to wiadomo, podchodzimy do wyceny. Szukamy firmy. Ja akurat tutaj nie szukałem, tylko ta firma, która mi stawiała te silosy, yy, uśmiechnąłem się do nich i poprosiłem o wycenę jednego silosa lejowego. Nie chcę skłamać, ale chyba coś koło stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu ton, przepraszam, stu pięćdziesięciu ton, yy, taki silos lejowy z jedną żmijką wybierającą. Yy, myślę sobie, będziemy mieli gdzie ten rzepak obecnie, który jest zasiany na tych dzierżawach, wsypać. Yy, wejdzie mi w ten silos, który mam, bo siejemy tak o, około czterdziestu pięciu hektarów, plus to, co żeśmy, yy, plus ta dzierżawa, no to myślę sobie, w te dwa silosy wejdzie, pszenżytko też się zmieści, kukurydza i tak pojedzie, yy, pojedzie w świat, więc, yy, więc mówię, dokupimy. Jest tych troszkę płodów rolnych, zły rok oczywiście, jeżeli chodzi o, o tonaż, o, ogólnie o ten rok, z, który za chwileczkę się kończy, że nie jest, nie jest on zły, więc troszkę tych płodów jest. Myślę sobie, może by właśnie ten silos postawić, tak? Będzie miejsce, gdzie wsypać ten rzepak, yy, czy tam nawet coś innego, ale myśl, z myślą o rzepaku. Będziemy mieli pusty magazyn i wtedy sobie magazynem tutaj yy, będę dysponował pod właśnie maszyny. Skończy się sezon, wjedziemy sobie maszynami i na spokojnie, na spokojnie wszystko tutaj nam się ładnie poustawia. Będziemy mieli, że tak powiem, wszyściutko pod dachem. Nawet pług, który jest dosyć mało używany, czy tam kultus, przyczepy, opryskiwacz, ciągnik, yy, czy nawet i trampolina, prawda? Także yy, plany tak częściowo już, yy, już uległy, że tak powiem, zdegradowaniu, gdy usłyszałem cenę za te silosy. Yy, Nie jest żadną tajemnicą, że ten kompleks silosów z kubełkiem, z żmijkami wybierającymi, z żmijkami w silosach, z całymi tymi systemami, prawda, bodajże dwieście sześćdziesiąt parę tysięcy. Dzisiaj za jeden silos, jeden silos z jedną żmijką wybierającą, to jest praktycznie połowa tej ceny, co ten kompleks. Jeden silos. A gdzie doliczyć jeszcze kubełek, gdzie doliczyć jeszcze żmijkę główną zasilającą, wybierającą z, e, z dołu technologicznego, tak, z sypu, e, czy też e, żmijki w środku te wybierające, bo tamten byłby lejowy, więc to wszystko grawitacyjne by się odbywało. Więc pomyślałem sobie, no jednak tak, no trochę tych płodów jest, prawda? No to, yy, to może by się jakoś tam to rozbiło na, na, na dwie transze, czy jakoś, ale dałem sobie spokój, mówię, zobaczymy, zobaczymy, co to wyjdzie pod koniec roku, bądź też na początku, jak to wszystko się będzie kształtowało. No i co? Wyszło szydło z worka. O.
Giełda leci na łeb, na szyję. Jeszcze ci, co być może niektórzy z was w żniwa podpisali kontrakty, choć nie znam zbyt wiele osób, na przykład na rzepak. W żniwa niektórzy podpisywali, już tam leciutko przed żniwami jeszcze ceny powyżej trzech i pół tysiąca było można dostać spokojnie trzy siedemset, trzy osiemset, zależy oczywiście kiedy, kiedy te kontrakty się podpisywało. Dzisiaj, dzisiaj cena na dzień dzisiejszy to myślę, że dwa pięćset, więc tak na dobrą sprawę plus minus tysiąc złotych. No zależy, zależy kto kiedy by podpisał, tak? No w żniwa można było dostać, tak jak podpisujemy w sierpniu, byśmy podpisywali to te trzy dwieście e, plus jakieś tam dopłaty, no ale to dopłaty do dzisiejszej ceny też dostajemy, chociaż one są proporcjonalnie liczone, e, procentowo liczone do, do ceny dodawane. Więc im wyższa cena, e, tym, e, tym i wyższa dopłata, prawda? Tak też to się odbywa. E, A wyszło, wyszło to do te, do, znaczy doszło to do tego, że dzisiejsza, dzisiejsza cena to jest, no tak jak mówię, plus minus osiemset tysiąc złotych, w zależności kto gdzie jak podpisał. Razy to tonaż rzepaku, więc taki silos teoretycznie na dzień dzisiejszy, to co mamy w silosie, to jest za darmo. Jeżeli wtedy byśmy ten rzepak sprzedali, to byśmy mieli ten silos, można powiedzieć, w tej cenie, za którą dzisiaj sprzedamy rzepak, dodatkowo byśmy mieli ten silos. Niestety tak się nie stało. Czekaliśmy, jak, jak myślę, że wielu z was też również czekało na, na, na zwyżkę cen, na podskoczenie tych cen. Także po żniwach zazwyczaj gdzieś te ceny rosły. Tu sukcesywnie ta cena spada. Co było, co jest odwrotnością roku ubiegłego, prawda? W tamtym roku niektórzy sprzedawali po żniwach, sprzedawali to tanio, później po żniwach cena stosunkowo rosła. Ten rok jest zupełnie, zupełnie odwrotny. Spowodowane jest to, tak na dobrą sprawę, nigdy do końca nie będziemy wiedzieli, ale słysząc to, co się dzieje na południu, to, co przy, przypływa do naszego kraju, a miało przepływać, nie przypływać, tylko przepływać przez nasz kraj z Ukrainy, no myślę, że w wielkim, większym stopniu ma to wpływ na, na ceny. Ceny, które dzisiaj naprawdę no dosyć, dosyć Poszybowały w dół. Ktoś powie tak, no ale nawozy też poszły w dół. No oczywiście, tylko za dzisiejszą tonę rzepaku nie kupimy, nie kupimy tony nawozu. Tony nawozu, ja mówię tutaj o nawozie azotowym. Yy, jeszcze po żni- w żniwa można było praktycznie kupić jeden do jednego. Tona rzepaku do tony, do tony nawozu. Bo tak też mi się udało kupić R S M. Oczywiście to, to jakby to też nie jest tajemnicą, bo o tym mówiłem. Więc, więc tak na dobrą sprawę to, to, co napływa do nas z Ukrainy, myślę, że ma w wielkim stopniu znaczenie i wpływ na, na ceny, które dzisiaj, dzisiaj mamy. Yy, oczywiście no, niektórzy z was powiedzą, tak, no ale tam jest wojna. No oczywiście jest wojna, ja nie mówię, że nie możemy pomóc, powinniśmy, ale tam jest, jak jest na Ukrainie, to każdy wie, prawda? Tam jest samowolka, można tak powiedzieć, taka partyzantka, tak? Te, te zboże napływa do nas, tam w większości nikt prób nie robi. Yy, Obiło mi się gdzieś o uszy, yy, że te, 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 te zboże czy te płody przyjeżdżają nawet z, z robakami, gdzie dzisiaj, dzisiaj my jak zawozimy, tak, znajdą jakiegoś rozkruszka, nie, nie daj Boże i mowy tutaj o, o wołku, to już absolutnie. Więc ten, ten towar jest absolutnie całkowicie do wywalenia, znaczy do wywalenia, do, do zabrania z powrotem do domu. Tam tego nie ma. Co niedawno się y, było głośno oczywiście i nawet w mediach, y, kukurydza, która na południu, y, rolnicy, którzy jeszcze jej nie skosili, nie mieli gdzie jej odstawić, bo było wszystko zapchane materiałem ze wschodu. Czy to jest normalne? Wydaje mi się, że nie. Skoro y, w naszym kraju rolnicy y, uprawiają, nie tylko mowa tutaj o kukurydzy, ale chociaż tutaj ten, ten wątek teraz dotyczy kukurydzy, uprawiają kukurydzę, tak? Czekają, to jest południe, tam, tam jest troszeczkę inaczej niż u nas. My już tutaj na, na, na przełomie y, listopada, połowy listopada praktycznie wszyscy mieli pokoszone, mówię, zdarzały się wyjątki. Ale tam oni dopiero myśleli o żniwach, dopiero się przygotowywali do żniw. My tu już, jakbyśmy, można powiedzieć, żniwa kukurydziane zamykały się, a tam dopiero myślano o wjeździe kombajnem w pole, tak? I co? I rolnicy nie mają gdzie tego oddać. To jest raz, nie mają gdzie oddać. Cena, jaka, jaka już później była, no to, to też już woła o, o pomstę do nieba. Także no nie dzieje się to dobrze. Yy, I uważam, że to jest problem mm, ogólnokrajowy, który no, rolnicy jakby sami nie, nie, nie są w stanie rozwiązać. Tutaj musi, yy, musi zareagować nasz rząd. Jak on reaguje? No to chyba sami, yy, sami wiecie. Także ani silosu, ani z tego, że przetrzymujemy w tym roku zboża, czy tam płody rolne, yy, No nie jesteśmy zbytnio zadowoleni, delikatnie rzecz ujmując, prawda? Można byłoby na tym naprawdę, sprzedając to po żniwa, bądź kontraktując jeszcze przed żniwami, moglibyśmy zarobić przynajmniej, e, przynajmniej około na stu tonach rzepaku około sto tysięcy więcej. Czy to jest normalna rzecz? Czy tak powinno być? No to już pozostawiam wam do, do oceny. Piszcie w komentarzach. A ja na dzisiaj, na dzisiaj kończę. Kolejny odcinek już zapowiadam, że będzie troszeczkę z chlewni. Opowiem, jak jest na rynku, na rynku trzody chlewnej i co w chlewni piszczy. Także do usłyszenia. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.